Siemano.
Siemano, tutaj TaLLib.
I NaleSnik, jest to piąty odcinek i dużo, i dużo się wydarzyło, znaczy dużo, no bo to ten oto gość, co przede mną stoi, bardzo super zrobił pewną rzecz.
Kanciaste coś.
E, możliwe, że właśnie teraz połowę ekranu mi ucięło z Minecrafta. E, no ale dobra. Dobra, co zrobiliśmy?
O Boże. Zaraz padnę.
Mów, co zrobiliśmy. I co od nowa?
Nie, bo ja zaraz padnę, bo tak mi mikro trzeszczy, że musiałem założyć skarpetę na mikrofon i zaraz padnę. O kurde, nie mogę oddychać. A, dobra.
No,
O, o kurde. Dobra. A więc tak, zbudowaliśmy.
co musieliśmy zrobić, bo TaLLib przez przypadek, nie przez przypadek, tylko specjalnie usunął mapkę, bo...
Robiłem format kompa i mi się mapka usunęła, no, tak mi przykro.
Specjalnie usunął, bo nie chciał mu się nagrywać, ale ja go przekonałem, żebym dalej nagrywał. Dobra, gdzie w ogóle jest?
To jasne.
Dobra, zaczniemy od magazynu.
No, dobra.
Chodź, gdziekolwiek jesteś. Nowy magazyn. E, trochę fajniejszy od tamtego, znaczy dużo fajniejszy od tamtego. E, ten jest taki fajniejszy. Tak, już trochę tam ci... Dobra, teraz przejdziemy do domu, bo jak widać, to w domu dom jest mega.
Skarpeta mi spada. Z mikrofonu.
A teraz krzesełka spadniesz.
No dobra, to jest domek.
Tylko kto budował? Teraz, teraz.
TaLLib, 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 TaLLib. Tu jest basenek, znaczy...
Ale ktoś ci, ktoś ci przeżarł trochę tego, trawy, ale liści znaczy.
Tu się myje NaleSnik, tu się myje NaleSnik.
Dobra, to jakiś bas.
A ja się myję, zaraz wam pokażę gdzie.
Tylko, tylko się myje, jak deszczówka napada, tylko wtedy się mogę myć.
Ja, ja się myję tutaj.
Jest kolejny basen. E, dobra, w ogóle takie pytanie. Czy kojarzycie ten dom z jakiejś gry? Bo ja go od razu skapnąłem się, z jakiej to jest gry. Mam nadzieję, że wy też zaraz się dowiecie, skapniecie, z jakiej to jest gry. A jak nie, no to... Dobra, tu zrobił garaż. Nie wiem po co garaż.
No.
Będziemy kami tu parkować.
Nie, nie widzisz tu mojego kłada?
Tak. Tak se narysujesz.
No, ta, jasne.
Teraz... Aha, tak, płoty ja zrobiłem. Bardzo fajny płot, taki z furtkami, bardzo mi się podoba.
Ej, od kiedy tu są furtki?
<laughs> O, zawsze.
No.
Dobra, teraz do środka.
Idź szybciej, a nie. O, mnie lagujesz.
Zaraz, no już. W środku. No, nawet fajnie to zrobił. Tylko nie wiem po co tu różowa wełna, no ale spoko.
Bo to jest sweet.
Jest jakiś, nie wiem, schowek, tajny schowek.
Ja tu, ja tu mieszkam.
Dwa łóżka. Tak, ty tu mieszkasz, my tu mieszkamy.
Ale ja mieszkam tam pod spodem.
A co, czemu tu jest szyba?
Gdzie jest szyba?
W ziemi. Dobra, nieważne.
No to jest tak fajnie, tam świeci słoneczko. Yy, pochodnia, znaczy glowstone. Tutaj jest, jest glowstone.
Przecież tu nie ma go.
Tutaj jest, na, tu są nasze łóżka.
Patrz. No.
A tutaj kręcimy na tym laptopie yy, let's playe. Tutaj o.
Tak. Tutaj właśnie monta- montujemy wszystko, tak. To jest, to jest normalnie pro super e, laptop. Tu normalnie nowa ta
Mamy na tym szesnaście giga ramu, nie.
nowa.
Dobra.
Dalej, teraz przejdziemy do wielkiej dziury.
Aucik. Dobra.
Przejdziemy do kopalni.
Prowadź.
Dobra. To jest tam. Tam to jest. E, tak, to jest tu. Iż ponieważ TaLLib e, usunął... O, tutaj. Iż ponieważ TaLLib usunął mapkę, e, przyznamy się, że jednak nie budowaliśmy od nowa tej dziury ręcznie, bo to byłoby... O fuck. To byłoby już głupie. No i trochę tam sialiśmy.
Ale ja przypadkiem usunęło mi się. Przypadkiem.
Specjalnie. Dobra, ty zeszłeś na dół?
Mm, nie.
Tak. No ja przecież widzę twój nick. Um, dobra, mniej więcej to ja to wymyśliłem, żeby, żeby zrobić takie schody, ale jednak, jednak jest pewien błąd, który nie przewidziałem.
Uuu.
Zejdziemy na, jak zejdziemy tutaj, jeżeli, jeżeli idziemy jeszcze niżej, to tutaj, to tutaj już nie da się zejść na dół, po prostu jakby do, no fuck!
Zrób takąś windę.
Ej, ej. Cię killnę. To nam się już nie da zrobić schodów, bo to wtedy głupio wygląda. Dobra, i jeszcze jedną rzecz, którą zbudowaliśmy, bo to były ogólnie trzy rzeczy zbudowaliśmy.
Przez ten długi okres czasu.
Teraz przejdziemy do niej. Do niej?
Do niego.
Właśnie, bo to jest on.
Idziesz? Czy nie idziesz? A se ska- skaczę tutaj.
Idę, idę. Pełznę za tobą. <laughs> E, tak, to było niby to inteligentne e, oświetlenie,
Auć.
e, ale, ale, ale się trochę zepsuło.
Ale NaleSnik zepsuł. Jak zwykle.
Nie zepsułem, tylko po prostu przełożyłeś serwer na inne coś, na innego, na inny serwer, znaczy no, i się po prostu zepsuło, mi się nie chce naprawiać na razie, to świeci się na okrągło. A teraz jest to ogród. Ogród jest pro.
Umcio, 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 umcio.
No mi też się bardzo podoba ten ogród, jest pro.
Ła.
E, to drzewo byłoby fajniejsze, gdyby trochę wyższe urosło, nie?
No.
Ale ogólnie nawet wyszedł, jest ogród taki na wodzie. E, to inteligent tutaj niby dalej miało być to inteligentne oświetlenie, no ale jednak...
Proszę, NaleSnik, masz, łap.
E,
Kwiatka.
dzięks. E, no ale, ale na razie nie działa, to nam kiedyś tam naprawi. No to były właśnie te trzy rzeczy, tutaj się nic nie zmieniło. Na świat coraz lepiej wygląda. E, miałem niby zrobić tak, że na początku będzie to z lotu, tak z lotu ptaka, po prostu z góry.
Slotu naleśnika.
E, tak z lotu naleśnika. E, to wtedy jeszcze lepiej wygląda, szczególnie w nocy. E, dobra. Mm, to może teraz pójdziemy, gdzie pójdziemy? Coś zrobić, a ja może opowiem o tym, co już kiedyś wspomniałem, nie tylko, no nie wiem, czy w tym w kanciastym coś wspomnia-, wspomniałem, ale na pewno wspomniałem o tym w, w, w Let's Playu jak dawniej. Dobra, teraz przejdziemy coś robić. Co zrobimy?
Mm, nie wiem.
To nie są nie wszystkie filmiki, ale tam kilka. E, więc tak, e, konkurs jest trudny, tylko konkurs, który e, daje wam to, że możecie z nami zagrać, a nam daje to, że będziemy mieli mm, tak więcej widzów, tak. To nie jest, to jest nie to, że to jest jakiś e, szantaż, że wy, że coś tam, coś tam, bo po prostu szantażujemy, tylko e, uczciwa prośba wymiany. E, wymiana polega na tym, że aby zagrać z nami jeden odcinek, to się bardziej e, w ten konkurs tam, no,
Rozwinie.
nie rozwinie, tylko że no, to, no, no nie, uciekło mi słowo. Dobra, nieważne. E, jeżeli dana osoba zrobi więcej niż inne, to możliwe, że zagra nawet dwa odcinki. Dobra, teraz powiem, na czym polega, bo już myślę dużo minęło. E, polega na tym, że e, dana osoba, która chce z nami zagrać, musi polecić e, nasz, mój kanał i kanał TaLLiba, czyli NaleSnik Action i e, jak się
Przemytnik Flow, ale Przemytnik Flow w pierwszej kolejności.
e, musi polecić oby te dwa, oby te, te dwa kanały, Jezu, no plączę się, e, swoim kolegom e, albo po prostu osobom, które zna i które po prostu będą subskrybowały kanał. Nie chodzi mi to o liczbę dziesięciu, pięciu osób. Tu po prostu chodzi o liczbę dwóch osób, które będą, które wy polecicie i te osoby nas subskrybują. E, no. A jak my to sprawdzimy? Po prostu wypiszecie. E, wszyscy, którzy chcą wziąć konkurs, na początek niech napiszą w mm, komentarzach, czy w ogóle ktoś będzie brał konkurs.
Na P W.
No, nie, w komentarzach, gdzie czy, czy ktoś będzie brał e, udział, a potem e, niech te osoby piszą mi na P W, bo żeby to nie było tak za bardzo, że mi i TaLLibowi, żeby tak wszyscy pisali.
Aha.
Niech najlepiej wszyscy piszą mi, bo ja się tak z wszystkim tym konkursem zajmę. E, kto właśnie będzie chciał wziąć ten e, udział w tym konkursie. E, i poda mi niki tych osób, które, które zaprosił właśnie do, znaczy zaprosił, polecił nas i te osoby nas subskrybowały. Będzie to bardzo prosto sprawdzić, dlatego że poda, podacie mi, podacie mi niki tych osób i no, no i po prostu sprawdzimy, czy nas subskrybowały. Chodzi o to, żeby mnie i TaLLiba razem subskrybowały, ale może trochę zmienimy zasady. To jest na takie, że jeżeli jedna osoba nas subskrybuje, czy jedna osoba poleci drugiej osobie, że nas subskrybuje, nagra z nami odcinek może jeden, albo jeżeli ta oso- dana osoba subskrybuje, poleci nasz kanał dwóm osobom, która nas subskrybuje, e, dwóm, ponad dwóm osobom, e, będzie mogła zagrać odcinek albo i dwa.
A więc takie podsumowanie. Znacie jakichś ludzi, którzy grają w Minecrafta, mają konto na YouTube, polecacie im i już. I gracie z nami odcinki.
Tak, odcinki z survivalu. Jedyna opcja, jedyna, jedyna, jedyne wymaganie, które musicie spełnić, jest po prostu działające, mik-, działający mikrofon. To, że będą na przykład szumy, no to tam ujdzie, tam jeden odcinek z szumami nie zaszkodzi, ale no, nie wiecie, żeby było sprawne.
No co, ma, mamy kolegę, który...
I jeszcze
Hmm, któremu tak szumi mikro, że jakby grał na balkonie, nie?
um, bo nie, niestety. No nie może grać w domu, no to musi grać na balkonie.
Właśnie.
A jeszcze tutaj jedna, jedna rzecz, którą muszę powiedzieć, bo na pewno, sorry, będzie takie, takie coś, że to, ile masz lat, raczej nie będzie wchodzić na wasz, to, że zagracie czy nie zagracie, bo to, bo to raczej nie zmieni tam, nawet jak macie te dziesięć lat, to jeden odcinek no, możecie nagrać z nami.
Auć.
No i to raczej byłoby tyle właśnie z tego konkursu. Nie jest to konkurs jakiś e, trudny do wygrania. Na pewno jeżeli ktoś weźmie udział, jeżeli kilka osób weźmie udział, to te kilka osób też z nami zagra. Nie, nie to, że wszyscy naraz, tylko po kolei w każdym odcinku każdy będzie mógł sobie zagrać. E, no i może właśnie przez, te, przez ten film, który z nami nagra, będzie chciała rozpocząć ta osoba swój let's play. Może my ją zachęcimy do nagrywania swojego let's playa. No i to właśnie byłoby tyle z konkursu.
Ale się rozgadałeś?
Aha,
<laughs>
Hardcore zasło. A pewnie ja by teraz nikt nie wie, o co chodzi.
Tak poplątałeś wszystko, że...
Teraz takie podsumowanie. Wy polecacie kanał komuś, ta osoba nas subskrybuje, wy podajecie mi w wiadomościach prywatnych nazwę, nick tej osoby z YouTube'a. My spraw-, ja to sprawdzam, ta osoba musi subskrybować mnie i TaLLiba i wy nagrywacie z nami.
<laughs> Proste.
No. Proste. Minimum jedna osoba albo...
Dwie.
To jeszcze zobaczę.
Dwie minimum albo jedna tam, dobra.
Dobra, no to może dwie jednak minimum, bo... No, a jak, a jak ktoś poleci więcej niż dwóm osobom, to będzie mógł zagrać nawet więcej niż dwa odcinki z nami. E, no. Także konkurs nie jest trudny, nie jest jakiś skomplikowany zasady. E, oraz my dużo od was nie żądamy, tylko po prostu e, kilku poleceń swoim znajomym. Na pewno macie jakichś znajomych. No.
To co, co zrobimy jeszcze w tym odcinku?
Co robimy dalej?
Chodź spać.
Ale to tak w nocy fajnie wygląda.
Ła. Ale laga miałem. Moje łóżko.
Bo jak tak powiedziałem na początku, w swoim let's tak. E... <laughs> jak tym, jak dawniej w tym swoim let's play, jak powiedziałem, że zrobiłem konkurs, jeżeli ktoś myślał, że gift do, do wygrania, to trochę, to, to trochę się myliła ta osoba, bo raczej, no co?
Nic. <laughs>
<laughs> Dobra, co robimy? Czy będziemy tak chodzić w kółko, bo, bo nie wiem, bo
Nie wiem, co robimy.
my dużo budujemy przed, przed nagraniem.
Coś cię pieprzyło. Aha, szkielet.
Tak wiem. Ale ten ogród mi się podoba, jest normalnie mega.
Ej, pająk, spadaj stąd.
No, kolejny użyj.
Biletu nie kupiłeś do ogrodu, to spadaj. Ups. Kogo?
Hmm. Znaczy, odkąd ja miałem Przecież ja G G nie włączyłem. <laughs>
Na pewno.
Ciekawe. A zapewne ta osoba się nie odczepi ode mnie, tylko będzie teraz no, pisała.
Yy, masz tego? Orientat... Masz orientację, ile ten odcinek ma minut? Nie krztuś się.
Ha, to mi w gardle zasło.
Au.
Roz, rozgadałem się. No już dziesięć minut, bo, no bo się rozgadałem strasznie.
Ile minut? Aha.
dziesięć.
Usłyszałem trzydzieści. A takie wytyfy. <laughs>
Skarpetkę masz na uszach czy na...
No, na uszach trochę, bo za długa.
Nie mogę sobie tego wyobrazić. <laughs> Dobra. W ogóle tak już w odcinku numer...
Włączyłem cię.
Budujemy coś nagrywając. W sumie czasu nie mamy za bardzo, tak nagrywając i budując, że kiedy mamy czas, to po prostu wchodzimy i kawałek budujemy czegoś. No ale tak postaramy się w którymś odcinku zbudować coś. Przecież wiadomo, szkoła.
No właśnie, no właśnie.
Się uczyć. Lepszymi uczniami jesteśmy.
Ta.
No ja na pewno nie wiem jak tam. TaLLib to no life i przed komputerem siedzi non stop, nic nie robi.
Ta ja no live, ta jasne.
A teraz będzie taki odcinek e, pokazowo-informacyjny, bo... No bo. No i co, kończymy?
Kończymy, czy... Yy, dobra, chodź. Chodź tu. Ej, no nie uciekaj, chodź tu na mnie, ty, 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 ty. Chodź tu, ty.
Nie, ja chcę, ja chcę w ogrodzie skończyć, przed drzewem. Będzie jak fajnie wyglądało. Fajnie. Nie, akurat nie ten klawisz.
Kiepsko cię słychać. Teraz. I odwróć się ty. O, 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 nie, nie, nie. No dobra.
Ale...
No to...
Nie robię z tymi.
Siemano i na razie. Cześć.
No to ja mówię jak zaczynam. Dobra, no to na razie, cześć i pa, pa.
Cześć, siemka, cześć.